Witajcie z tej strony SKYNER Play, a to już jest szósty odcinek z Tanks A Lot. Przestawimy sobie kółeczko nagrywania. I co będziemy w dzisiejszym odcinku robić? W dzisiejszym odcinku przetestujemy nowe działo, no i jak co odcinek, klasycznie opening. Cztery skrzyneczki są. są. Nagrywam to z rana i plącze mi się język. Yy, Okej, co mamy tutaj w sklepie? Czemu wyszedłem? Nowa karta. O. To akurat ja będę grać. Właśnie, właśnie to jest to działo, które dzisiaj chcę przetestować z wami. O, i dziesięć klejnotów. Okej. Dobra, to jak zazwyczaj ze zwykłej skrzyneczki. Trzeba przygotować kolejne skrzynki na opening, czyli dzisiaj, w dzisiejszym odcinku to zrobimy. O, w tej mi już wszczytuję w tej skrzynce. Ta jest już taka, ta jest już dobrą skrzynką. Jakby coś fajnego nowego wleciało? Jest. Mamy, mamy nowego dowódcę i to jest epic. W dziś, no to dzisiaj sobie sprawdzimy oto to działo, bo te trzysta parę. Użyj. Tylko że mamy złego dowódcę. O. Okej, czyli to jest nasz teraz czołg. Zobaczymy, jak jeździ. Ja mam pełno tych biletów, a ja nawet w to nie gram. Tak, co mam, jaką mamy następną rangę? Następną rangę mamy za dwa tysiące i to jest kapitan. Teraz mam porucznika. My dopiero z kaprala dostaliśmy go. Myślałem nad tym działem, czy dostanę je. Ale i tak i tak bym nie, nie grał, bo jest takie sobie. Okej, odcinek będzie trwać pewnie jakieś dziesięć minut, może jedenaście.
Teraz odcinki mogą być trochę, teraz trochę krótsze, bo po pierwsze, że mam mniej miejsca do nagrywania. O kurczę, ale on ma zasięg. Muszę nim się nauczyć grać, ale on ma wielki zasięg. To ja się nie dziwię, że on zdejmuje z połowy mapy. Muszę się nim nauczyć grać, ale jak on ma wielki zasięg. A jestem ciekaw, jakiego on ma ulta. Oni są w tych krzakach? Gdzie oni są? Tu jest. Oj, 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 o, przegrywamy. No ale pierwszy meczek to wiadomo, trzeba się nauczyć grać nowym działem. Kurde, jest, potem się nie chce przejechać. Tutaj to na tą nagrywarkę. O, trzeba się spieszyć. No, to przegraliśmy. Czyli dzisiaj sobie przetestujemy nowego dowódcę, co dodaje więc cztery procent więcej obrażeń. No i nowe działko. Fajnie, fajnie. Ale my się nie poddajemy i ciśniemy jeszcze raz. Ostatnio powiem wam, że jakoś nie mam tak chęci do tej, yy, do grania w Tanks A Lot. Tak poza nagrywkami, żeby coś ponabijać. Teraz pewnie będę grać, by nabić ten. Ja jestem, ja jestem snajperem.
No nie. Jakoś nie, nie umiem grać tym działem, tak. Nie trafiłem kombosem. No widzicie, one mało zadaje obrażeń. Niby pokazuje, że pięćset parę. Mm, ale to znaczy tyle one nie zadaje. Lepiej mi się tamtym grało. No ale nie wiem, potestuję, zobaczymy. No, czterema gwiazdkami przegrywamy, czyli to są jakieś dwa kile. Yy, zniszczone dwa czołgi. No, no i znowu, znowu przegramy. To znowu failowy odcinek. Już wcześniej nagrywałem z Brawl Stars. Z B S A, no i był też failowy odcinek, bo cały czas przegrywałem na szesnastej randze. Polecam was do wpaść do odcinka, bo się trochę działo. Wiecie co, chyba się przerzuca, przerzu-, przerzucamy na stary czołg. Na stare działo. Nie ukrywam, się lepiej grało. Spadliśmy. Tego dowódcy to ja nie chcę. Chcę tego. To jest moje klasyczne działo. Nim gram od początku gry. To i trzeba uchy... Trzeba to zrobić. Bo spadłem z kapitana. Nie wiem, mylą, mylą mi się te rangi. Kurde, ostatnio trzy razy zmieniałem nazwę filmu, bo kurde nie wiedziałem, co wbiłem. Teraz wygramy. O kurczę, ale to dużo zadaje H P. Bez sensu zużyłem tego ulta.
Jest, udało mi się. Przynajmniej kogoś trafić. O, kolejnego kilo mam. Trochę, trochę trzeba się podleczyć. Oni kradną mi fragi. No. Prawie byli już. No i... Kurde, zginąłem ich pod, po pierwsze pod ich bazą, a po drugie miałem cztery fragi i przegrałem. Oni ci są od tej strony. Wygrywamy, ale ja chyba najmniej tutaj robię roboty, coś czuję. Mam takie wrażenie. Oni wygrywają, o nie, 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 nie. No nie, ja nie chcę znowu przegrać. Jest, wygraliśmy. W ostatnim momencie wygraliśmy. Czyli w sumie jeden odcinek, dwie porażki, jedna wygrana. No, byłem akurat ostatni. Okej, to to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Odcinek już mamy jedenaście minut, miał trwać dziesięć. Ale jak zwykle się mi przedłużył, więc to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku i widzimy się w następnych. Cześć!